Miejsce czwarte, Szkoła Podstawowa nr 3 z Brodnicy.
Już ja podejdę do Was też. Podejdę, bo wtedy będzie wygodniej. Może tak, zacznę od tej strony. Gratuluję. To jest kapitanem. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Gratulacje.
Miejsce trzecie. SP 35 z Bydgoszczy. Niestety nie mamy dyplomu. Pani z Bydgoszczy nie zapakowała, ale medale mamy i puchar. Ale nie, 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 opiekun.
Trzecie miejsce Bydgoszcz.
Gratuluję.
Kapitan. Proszę bardzo.
Miejsce drugie. Miejsce drugie. Gospodarze. SP Smólnik. Po pięciomeczowym pojedynku przegranym niestety. W tamtym roku złoci medaliści, w tym srebrni, ale za rok będzie lepiej.
No drugie miejsce to i tak jest wspaniale. Ja uważam, że
I miejsce pierwsze, mistrzynie województwa w Igrzyskach Dzieci i Młodzieży Szkolnego Związku Sportowego, uczennice ze Szkoły Podstawowej nr 1 w Sępólnie Krajeńskim. Gratulujemy.
Gratulacje.
Tak. Gratulujemy. Zapraszamy za rok. Uczennice z Sępólna Krajeńskiego będą reprezentować nasze województwo na zawodach ogólnopolskich, które odbędą się jeszcze nie wiadomo gdzie i nie wiadomo kiedy, ale się odbędą. Proszę.